W sercu spokojnej, zielonej okolicy w Czechowicach-Dziedzicach przy ulicy Mikołaja Reja znajduje się wolnostojący dom z poddaszem użytkowym o powierzchni ponad sto dwadzieścia sześć metrów kwadratowych, usytuowany na działce o wielkości ponad tysiąc trzysta metrów. To nie wszystko. Na posesji znajduje się także blaszany garaż z podjazdem, grill z wędzarnią, narzędziownia i wiata na drewno. Całość ogrodzona, z bramą na pilota i systemem alarmowym. W okolicy znajdziesz wszystko, czego potrzeba do wygodnego życia. Szkoły, sklepy, przedszkola i komunikację miejską. Działka to prawdziwa oaza. Zadbany ogród, przestrzeń do wypoczynku, miejsce do zabawy dla dzieci i relaksu dla dorosłych. To wyjątkowa nieruchomość, solidna, wybudowana metodą tradycyjną z porotermu, ocieplona i nieustannie modernizowana. Na parterze czeka na Ciebie przestronny salon z kominkiem i wyjściem na taras, jasna i w pełni wyposażona kuchnia, jadalnia, sypialnia, łazienka oraz pomieszczenia gospodarcze i kotłownia. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeszedł kolejne ulepszenia. Wymieniono wszystkie okna na nowoczesne, trzyszybowe, zainstalowano nowy piec gazowy firmy De Dietrich, odświeżono sprzęt A G D i dodano kominek z płaszczem wodnym. Na piętrze kolejne pokoje, łazienka z wanną i dwa tarasy idealne na poranną kawę w słońcu. Dom nie wymaga dużych inwestycji, jedynie odświeżenia i nowej aranżacji, idealnej dla tych, którzy cenią klasykę i przestrzeń. Jeśli szukasz gotowego domu, w którym od razu możesz zamieszkać, ten adres może być właśnie Twoim nowym domem. Małgorzata Kaczorowska-Piątek.